To bardzo cieszy, że udało się otworzyć właśnie kolejny obiekt sportowy. Tej infrastruktury nigdy za dużo. Dzisiaj nawet młodzi ludzie nie mają czasu, jak mają gdzieś dojść, to im się nie chce. Albo mają pretekst, żeby nie ćwiczyć. Tutaj nie będą e, mieli pretekstu. Tu jest sto osiemdziesiąt mieszkań plus obok jest e, duże osiedle e, wojskowe, T B S Kwatera, który nie ma tego typu e, infrastruktury sportowej. Także mam nadzieję, że ten obiekt będzie cieszył się dużą popularnością, że będzie pracował codziennie od ósmej do osiemnastej, że ludzie się tu będą integrować, e, spędzać fajnie czas. E, przy okazji powstała tutaj na tym otwarciu nowa idea. Mieszkańcy e, bardzo chcą e, siłowni, którą w najbliższych miesiącach także e, otworzymy. Także cieszy, że dzięki aktywności, dzięki liderowi, jakim tutaj niewątpliwie jest pan radny Paweł Głażewski, udaje się realizować potrzebne i to, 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 to też bardzo ważne, akceptowalne, bo to nie zawsze jest proste, bo wszystko jest potrzebne, ale nie w tym miejscu. A tutaj ta infrastruktura sportowa jest absolutnie akceptowalna, nie było żadnego głosu, że, że nie w tym miejscu, że będzie przeszkadzać. I to jest bardzo ważne, że ludzie nie tylko będą z tego korzystać, ale że nie budzi to kontrowersji, jest akceptowalne przez sąsiadów. Dawno, dawno, dawno temu nie grałem w, w piłkę nożną, także to było miło i nawet tak mi się łezka wokół e, e, zakręciła, jak się kiedyś z chłopakami w piłkę grało na, na trzeciej parceli, na Narutowicza, między drzewami, w korzeniach, jakąś starą piłką, także myślę, że trzeba do tego wrócić, szczególnie po zimie, parę kilo przybyło. A chłopaki zaangażowane, bardzo fajna zabawa, bardzo dużo ich było, wiele radości, wiele, wiele zabawy. Myślę, że wszyscy dobrze się bawili i o to chodzi.